Witam serdecznie, nazywam się Wojtek Cackowski i chciałbym Was zachęcić do udziału w wydarzeniu, które odbędzie się 27 czerwca o godzinie 19:00 online. Będzie ono organizowane przez IFMSA Polska i podczas tego wydarzenia przedstawię reguły i zasady obowiązujące w metodzie Zoga Movement. Dowiecie się, jak poprzez ruch celowany na relatywny ruch tkanek sąsiadujących ze sobą w ciele oddziaływać na ułożenie struktury naszego ciała w przestrzeni, a poprzez te ułożenie poprawienie jego funkcji, wygody i wydajności ruchu w grawitacji. Zapraszam i do zobaczenia.